Dzień dobry Państwu, Nowotomyski Magazyn Informacyjny. Kłania się Adam Rybarczyk, Maciej Kasprzak. Dzisiaj będziemy mówić o drzewach, które są pomnikami przyrody i które mogłyby być pomnikami przyrody. Tak jak spojrzymy w tamtą stronę, może od razu podpowiem, a ten skrawek zieleni, tam znajdują się co najmniej trzy drzewa, które mogłyby być pomnikami przyrody. Podobnie jak ten dom, dąb szypułkowy, Quercus robur, tam również mamy, tam również mamy, przepraszam, że patrzyłem do kamery, tam również mamy dęby szypułkowe. U dębów ten wymiar, czyli obwód pierśnicowy, mierzony na wysokości metra trzydziestu od, od ziemi, tak? Ten obwód pierśnicowy to jest trzysta centymetrów. Tutaj mamy zdecydowanie więcej, było nawet około trzystu pięćdziesięciu centymetrów. Ale co musimy zrobić, jeżeli chcemy zgłosić taki, bo zgłaszamy od razu, podpowiem, do Rady Gminy, czyli po prostu do, do włodarzy samorządowców. Musimy przede wszystkim zmierzyć ten obwód pierśnicowy, podać gatunek, jego lokalizację. To wszystko dokładnie jeszcze będzie wyjaśnione w tekście i w linku, tak będziecie mieli Państwo fachowe tam przekierowania. Dobrze jest zmierzyć, tak jak proszę spojrzeć w górę, tak, koronę, tak, czyli jej zasięg. A to jest bardzo ważne. To już na samym końcu opowiemy o tym jednym takim drastycznym przypadku w Nowym Tomyślu sprzed iluś tam lat. Dlatego, że system korzeniowy sięga co najmniej do miejsca rzutu korony, albo jeszcze dalej. A to miejsce jest najważniejsze, dlatego że tutaj mamy strefę włośnikową i ona jest odpowiedzialna za pobieranie wody. Także wszelkie jakieś takie ingerencje wokół systemu korzeniowego, nie mówię tutaj o jakimś takim małym chodniczku, prawda, ale jeżeli tu jakiś budynek miał powstać, no to jest, to dla drzewa najczęściej kończy się powolną śmiercią. E, jeszcze warto podać wysokość. Tamte dęby okazało się, że są wcale nie, nie małe, bo mają trzydzieści pięć metrów wysokości. Sam byłem zaskoczony. Trzykrotnie mierzyliśmy, trzema wysokościomierzami, także tutaj błędu być nie może. Ten będzie nieco niższy, ale podejrzewam, że też nie mierzyłem go, także nie będę strzelał na to, prawda? Mierzyłem tylko obwód, wyszło mi wtedy trzysta trzydzieści, teraz może być nieco więcej. Jak widzimy, tu jest ślad po listwa piorunowa w latach osiemdziesiątych. Tutaj się tak, tak, takie zdarzenie wydarzyło, nawet dwukrotnie się wydarzyło.
I, i to może tyle. Podejdziemy jeszcze do innego dęba, bo dlatego, że niekoniecznie to ten tylko wymiar, ten, ten obwód pierśnicowy jest kryterium, które, na którym można się opierać, powołując go jako pomnik. Inne kryteria poza obwodem, na przykład nietypowy kształt dla danego gatunku. I właśnie podejdziemy do takiego drzewa. Proszę Państwa, no nie można przejść obojętnie obok tego drzewa. To drzewo pozostało z terenów, tu były pola, łąki, kiedy budowano ten budynek tuż obok, prawda? Mieści się administracja spółdzielni mieszkaniowej w Nowym Tomyślu, między innymi tam i rozmaite inne lokale usługowe. Ten dąb już tutaj sobie rósł. Tu jest trudno mi orzec, jaki on ma wiek. Jest, ale co najciekawsze, ma nietypowy kształt, prawda? Nie jest strzelisty, wysmukły, tylko bardzo rozłożysty, z nisko zawieszoną koroną. Jest bardzo, bo to jeszcze zapomniałem dodać, że warto jeszcze dodać przy składaniu wniosku pomnik przyrody stan fitosanitarny, czyli stan zdrowotny drzewa. To jest taka skala, ale to Państwo wszystko się dowiecie w tekście o tym. Natomiast tu mamy właśnie do czynienia z nietypowym kształtem. Bo rzadko się zdarza, że dęby tak właśnie się rozrastają. I to jest również podstawa do tego, żeby zgłosić jako pomnik przyrody. Chodzi o to, żeby to drzewo nie było w pewien sposób nietykalne, prawda? Ma już jakąś ochronę zapewnioną wtedy. I jeszcze wspomnimy o innych drzewach tego typu, ale też pokażemy chociaż jeden albo dwa, które już są pomnikami przyrody i to dosyć dawno. A teraz, proszę Państwa, stoimy przy kolejnym ciekawym miejscu. Jesteśmy wzdłuż, jak to zawsze mówię, trudno to nazwać rzeką, Szarka, która kiedyś miała inny nurt, nie była taka sprowadzona do roli zwyczajnego rowu, tak, ale to były, tak jeszcze na mapach z czterdziestego pierwszego roku, oczywiście tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, to wyglądało inaczej, czyli podejrzewam, że to albo w czasie wojny, albo tuż po wojnie. Nie mogłem niestety się dowiedzieć od mojego świętej pamięci wuja Stanisława Rybarczyka, znana postać w Nowym Tomyślu. On też nie pamiętał. Skoro on nie pamiętał, to już nie byłem w stanie po prostu się dowiedzieć od nikogo. Mój tata też zresztą nie pamiętał tego dokładnie. I teraz patrzymy na te klony pospolite. Proszę, może, może proszę tutaj pokazać. Na te korzenie, tak? Na te skarpy wystające. Dlaczego tak się dzieje? I tu Państwa zaskoczę, co niektórych z Was przynajmniej na pewno. Kiedyś opowiadałem o tym w bibliotece. Rzeka płynęła tam, jak spojrzymy w tamtą stronę, może tam, tak? Jest ten słynny drugi mostek, ten słynny mostek przy osiedlu, przy alejkach.
To rzeka tam zakręcała, płynęła przez teren obecnego Liceum Kopernika, za tężnią, tak, tak przy dwóch drzewach, do których podejdziemy, i tutaj przy, tam był taki zakład, Promak, wcześniej fabryka Żar, Promak, dobrze mówię? Chyba Promak, tak? I wpływała tutaj za tymi klonami na tym łuku tamten mur. Także rzekę przebudowano zupełnie. Wtedy jeszcze wyglądała jak rzeka, teraz już wygląda jak, jak taki po prostu odpływ wody deszczowej. Tak, i tak się cieszę, że, że, że w końcu ktoś pomyślał i tutaj już nie pachnie tak jak, powiedzmy, pachnie w cudzysłowie, tak jak pachniało jeszcze w latach osiemdziesiątych. To starsi mieszkańcy pamiętają, jaki to był bałagan w tej rzeczce. Zatem te klony również mają właśnie takie obwody, że można byłoby je zakwalifikować jako drzewo pomnikowe. Jak pójdziemy tam dalej, nie, nie będziemy szli teraz akurat, ale w stronę cmentarza, to tam znajdują się jeszcze kolejne. Przy y, oczyszczalni ścieków jest największy, on ma chyba prawie trzysta centymetrów obwodu. Także to już jak na klona pospolitego, to już jest słusz, słuszny wymiar. Przejdźmy zatem do tych dwóch drzew, które są drzewami pomnikowymi. A tutaj mamy pomniki przyrody już zatwierdzone. Bodajże to było w latach osiemdziesiątych lub dziewięćdziesiątych. Z mojej lewej strony topola biała, prawda? A po mojej prawej stronie dąb przypułkowy. Ten tutaj, tam, ten też jest pomnikiem przyrody. I właśnie wracając do biegu Szarki, Szarka płynęła dokładnie tutaj, przy tych drzewach. A tutaj, proszę Państwa, powoli zakończymy opowieść o tych kilku drzewach, bo w Nowym Tomyślu naprawdę jest ich sporo, które są pomnikami przyrody lub mogłyby zostać pomnikiem przyrody. Na przykład ta lipa nim nie jest. A ta lipa drobnolistna, ja tak spojrzę pod liście, bo to takie rdzawe kępki włosków, co świadczy o tym, że to jest lipa drobnolistna, a nie na przykład szerokolistna. Tak jak wspomniałem, że trzeba podać gatunek, jeżeli się składa wniosek. Ta lipa drobnolistna jest największym i podejrzewam, że najstarszym drzewem w Nowym Tomyślu. Dokładnie w tym miejscu, gdzie stoimy, był cmentarz ewangelicki. Tu się zaczynał. Niedaleko tej lipy. I ona może mieć powyżej dwustu lat z pewnością. A obwód pierśnicowy to już jest prawie sześćset centymetrów. Także to jest naprawdę duże drzewo i warto by było się tym drzewem Tak mówię, warto by było, chyba sam bym musiał to zrobić, <laughs> zaopiekować. A dlaczego warto się takimi drzewami opiekować, to pokażę Państwu na koniec taką dramatyczną sytuację, która wydarzyła się w roku dwa tysiące dziesiątym. Tak, nie będę podawał nazwisk żadnych, kto pełnił jakie funkcje, ale ktoś wydał na to pozwolenie. Proszę zobaczyć. I tym dramatycznym akcentem zakończymy dzisiejszą opowieść. Proszę Państwa, ten dom przypułkowy, obok którego stoimy, w roku dwa tysiące dziesiątym nie było jeszcze tego budynku. Rozpoczęła się budowa tego marketu spożywczego. Była tutaj owszem restauracja, ale taras był oddalony o dobrych kilka metrów od pnia tego drzewa. Jak Państwo widzą, nie można było go wyciąć, zatem budynek wkomponowano w drzewo. Przy czym obcięto mu to, o czym mówiłem, to najważniejszą część drzewa, czyli system korzeniowy. Śmierć systemu korzeniowego to jest tak jak śmierć mózgu u człowieka. To jest najważniejszy element, jeżeli mogę to tak określić, drzewa. To już wspominałem, no ale będę przypominał. Drzewo po kilku latach zupełnie uschło, a mogło być pomnikiem przyrody, dlatego że jego obwód sięgał nawet trzystu sześćdziesięciu centymetrów, a przede wszystkim, tak jak tutaj te niektóre drzewa, czy tamta lipa, upamiętniają, co zresztą jest tutaj zaznaczone, dawny cmentarz, prawda? Także nie róbmy cmentarzy z drzew. Starajmy się zachować to, co mamy, bo to nam się naprawdę odpłaci. Dziękuję Państwu serdecznie za dzisiejszą opowieść. Oczywiście będzie dodatkowo tekst i tak jak wspominałem, linki do rozmaitych wniosków. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.